Symeczkę zombie, jak tam masz? Widzę, że fajnie tak w szkle. Dzięki. No, to jest za to, że zabiłeś mojego najlepszego kumpla. Zostaniesz na zawsze. <laughs> Siemeczkę zomecki, tutaj Niko z tej strony. I dzisiaj pokazuję wam na, w taki fajny zajebisty glitch. No nie doktorku? Doktor Dudol? Pedał. Dobra, dzisiaj pokazuję wam, jak złapać. To jest glitch taki, że ohoho, zobaczycie za chwilę. Łatwy jak pe... Zombie nie wyjdzie. Wyjdzie, jak tylko to zepsujecie, no nie? Której nie będziemy psuć, bo by zombie uciekł. O, object dwa i ten object jeden. Czyli pokazujemy. Za chwilę wam pokażę, jak to zrobić. Tomeczka Grem. Grem to mój pies. Pewnie wiecie. Uuu, Grem to mój pies. Uuu. No, Grem to mój pies. Bardzo, bardzo fajny. To jest mój em, doktor, który zbudował to wszystko. Który jest całkiem kłamstwem, bo ja to wszystko zbudowałem. Tu ma swój głupi komputery. Komputer. To mapa tam, jak nie widzicie. Em, nie jest taka duża, jest naprawdę taka mała. Dam zooma, żeby widzieć lepiej. No to, to duże, wiesz. Rzecz to im... To jest moja laboratorium. Moja jakby baza, no nie? To wygląda jak penis. Jak nie widzicie. No. Czyli pokażę wam teraz, jak to zrobić ten glitch fajny. Zobaczymy się za chwilkę. Jak widzicie, jesteśmy na polu mojego laboratorium. Pokażę wam, co musicie. Pierwsze musicie wziąć tłuk, coś takiego, no nie? Musicie wziąć dźwignię, szkło, a takie białe, no nie? To gdzie to? A, czyli okno chyba to będzie. Co jak napiszemy okno? Nie, czekajcie. O, szkło. Napiszę ono. Tak dokładnie nie. Musimy jakiś blok. Kamień weźmie. Wezmę. I jeszcze musimy... To wszystko. To wszystko. O nie. Musimy slaby. Czyli po polsku, jak to się nazywa? Kamienie płytne. Dobra. I jeszcze jakiegoś moba. Wezmę sobie creepera. Nie, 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 bo jak coś się źle stanie, to będzie przesrane. Wiecie, co sobie wybiorę? Um, villagera. Tak. Nie, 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 nie. Dobra, wezmę tam creepera. Wezmę sobie creepera. I pierwsze, co musicie zrobić, to te slaby. Mm. Ja sobie jeszcze wezmę sobie glowstone. Nie. No to sobie wezmę lampkę. Nie. Dobra. Czekaj. Gdzie to jest? A, tutaj. Rzecz. What? Co to? Jasnogłaz. Mam to w dupie, co to znaczy? Nie, źle. Sobie to tutaj. D, D. Sobie tutaj dać szkło. Sobie tutaj na dół zepsujemy te. Podleczymy sobie troszkę. Nam pozwoli, dobrze. Musimy kamień. Musimy tutaj kamień. <clears throat> Uważajcie, ziomki, bo coś złego może się stać. Możliwe. Że creeper albo to, co wiesz. To, co wybrałeś, to może coś złego zrobić. Więc jakby creeper może wybuchnąć.
Jak wybuchnie, to chyba go zabi... Nie, nie, nie chcę go zabić, bo już creepery to robią suicide. Wtedy musimy szybko dać creepera na do góry, do góry, do góry, dać to i bum. Mamy sobie creepera. Nie wybuchnie, nie ucieknie, tylko patrz. Patrzcie ładnie. Czekaj. Czekajcie. Czekajcie. No. Nie to. I musimy to. Patrzcie. Tu. Widzicie tego creepera? No nie? To jak to nie zepsujecie, to nie ucieknie. A jak zepsujecie, to patrzcie na to. Patrzcie. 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 Patrzcie na tego creepera. Patrzymy. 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 I już uciekł. Uciekł. A ucieknie sobie tam może w dupie. No. Tak się to robi. No, łatwe. Pamiętajcie, ziomeczki, żeby tego em, kamień, kamiennej płytki nie zepsuć, bo ucieknie wam! A nie chcecie tego, no nie? Nie. Dobra, ziomeczki, ja już kończę. Chodź, dajcie grubego lajka, dobra? Subskrybujcie, jak już nie subskrybowaliście i no! To już ba! Siemeczka. Ząbki! Pa!